No witam Cię, człowieku, losujemy skina z ostatniego odcinka, był to ten przepiękny USP Cortex, dzisiaj też będzie oczywiście skin do wygrania, a w poprzednim odcinku trzeba było napisać w komentarzu, w jaką FIFA ostatnio grałeś i ile jest osób online na G4 Skinsie. Zobaczmy, kto skinka wygrywa. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. A skina z ostatniego odcinka wygrywa BXXZY. Grałem w 25 ostatnio, online jest 300, 3388. Gratulacje, wygrywasz skina. Żeby go odebrać, wystarczy, że napiszesz komentarz pod tym filmem, który aktualnie oglądasz. Jest to weryfikacja, czy oglądacie filmy na bieżąco. Jak zauważę twój komentarz, od razu ci skina wyślę, tak jak to ma miejsce w każdym odcinku na kanale. Drodzy widzowie, dzisiaj macie tego skina do wygrania. Jeśli chcesz go odebrać, wystarczy zostawić łapkę w górę, komentarz pod filmem, który będzie w dalszej części filmu i oczywiście subskrybuj kanał z dzwonkiem.
Dzień dobry, dzień dobry, witam oczywiście na G4 Skinsie, najlepszy kodzik w tym miejscu, sobie wpisuj Santi7, z moim kodem masz oczywiście 10% aż do depozytu na moment nagrywania tego filmu i oczywiście skrzynka na start Milspec dla nowych osób. Przypominam Ci, że strona jest przeznaczona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, miej tego świadomość. Dzisiaj skrzynia, którą pokochałem, bardzo pokochałem skrzynię Fever, skrzynia, która jest typowo też w CS-ie dostępna do otwarcia, natomiast tutaj skrywa w sobie takie piękne koski i słuchaj, otworzę sobie 5 sztuk z wyklakiem, ale głównie chciałbym skupić się na trybie Kaugar, czyli puma, kocica, jak zwał, tak zwał po polsku w wolnym tłumaczeniu. Muszę sobie zrobić F5, delikatnie strona mi laguje, nie wiem dlaczego. Dobra, jest teraz git. Zobaczmy, czy pierwsza coś rzuci. No tutaj bez tego trybu kocicy jest naprawdę ciężko ustrzelić kosę, bo są małe procenty, ale na trybie kocicy no jest grubo. I leci tam print stream w ogóle za 200 zł. Powiem wam, że sobie może wypłacę tego print streama, bo zobaczymy, jak on będzie wyglądał w gierce. Ostatnio jakiś widz się odezwał właśnie, że chciałby do mnie zdonatować, raczej <laughs> sprzedać mi print streama, więc przy okazji sobie obczaję, jak on wygląda w gierce. Dobra, otwórzmy sobie teraz na trybie Kaugar. I tutaj już nam się zmienia cena. 900 za jedno otwarcie. Sprawdźmy pierwsze, jak tutaj nam wygląda. Przejdziemy też na bitwę z tą skrzynią. To jest moja nowa ulubiona skrzynia do 1000 zł na G4 Skinsie. Nowa, no bo no jest świeżutka, tak? Jak ty to oglądasz, delikatnie na zapas nagrywam materiały, więc już ona chwilę siedzi na stronce, ale dla mnie to jest ciągle, ciągle nowość, ciągle, ciągle świeżość. A na trybie kocicy mamy, kurczę pieczone, taki sam procent szans na trafienie wszystkich skinów w tej skrzyni, więc to jest naprawdę, naprawdę mocne, bo mamy taką samą szansę na przykład na tego skeletona, co na ten słaby item za no, kilka groszy, także sprawdźmy ponownie. Zróbmy tak, że nie będę sprzedawał przedmiotów i do 25 zejdę, więc 4 w sumie na raz możemy zrobić.
Uwaga, uwaga. Jest nożyk, jeden, drugi, trzeci. Zakochany jestem w tej skrzyni. Zakochany jestem w tej skrzyni. Dobrze. Jeszcze dwie. Tryb Kaugar, Fever Kaugar. Tym razem niestety kaplica. No ale przejdziemy sobie na bitewki, tak? Bo to głównie o to się rozchodzi. Głównie bitewki są tutaj. O kurcze pieczone, co to jest? Z tego co widzę jeszcze tutaj przed chwilą nagrywałem poprzedni odcinek wczorajszy i jeszcze tutaj nie było takiego wyboru właśnie skrzynek, a teraz jest tutaj jeszcze wybór pomiędzy właśnie trybem Kaugar i możemy sobie dać na trybie Kaugar tą skrzynię, jak i normalną możemy do jednej i tej samej bitwy, więc naprawdę, naprawdę fajnie. Wcześniej nie było takiej opcji, więc się jaram. No ale jednak skupimy się na trybie Kaugar z skrzynią, gdzie ona jest Fever, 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 tutaj jest Fever. 5 skrzynek, drogi widzu, na trybie terminal, albo nie, na normalnym, na trzech graczy. Zobaczmy, co tutaj nam dopisze, czy nam dopisze szczęście przede wszystkim. Drogi widzu, zostaw sobie łapkę w górę, zostaw sobie suba, jeszcze jeśli nie masz na kanale subskrypcji z dzwonkiem, warto mieć, codziennie są odcinki, codziennie rozdajemy skiny, a streamki są w piątek, sobotę i niedzielę na tym kanale, więc możesz się tematem zainteresować, bo na streamach rozdajemy skiny, gramy 1 na 1 z widzami, kręcimy na G4 i wiele, wiele więcej. No musimy tutaj trafić chociaż jeden jakiś mega dobry nóż, żeby tutaj nadgonić naszych przeciwników, którzy już mają w skinach w wartości tych przedmiotów 1500 potrafiane. Z ostatniej dla mnie skeleton jestem zadowolony, proszę. No niestety. Tej bitwy nie udało się wygrać, na trybie underdog byśmy wygrali, ale tutaj nie ma zbyt dużego profitu. Stwórzmy sobie ponownie identyczną praktycznie bitwę, z tym, że na 10 skrzynek na trybie Point Rush i na dwie osoby. Na dwie osoby. Liczę na to, że tutaj przyniesie mi ta skrzynia szczęście. Zresztą tak jak to było ostatnio na odcinku. Naprawdę Fever Kaugar to jest skrzynia niesamowita. To jest skrzynia niesamowita. Piękna, piękna, piękna. Zobaczmy. Pierwsza dla nas, pięknie. 1-0, bo tutaj w trybie Point Rush musimy zbierać punkciki. Każda skrzynia to jest osobny punkt w tym momencie. On wyrównuje, bo ma droższego skina. No i na koniec bitwy, kto ma więcej punktów uzbieranych, ten wygrywa całość. 2-1 dla naszego przeciwnika. 3-1 dla... A nie, przepraszam, bo dostałem w StatTraku, więc mamy znowu remis. 1-0 dla przeciwnika. Jak na razie mało kos. Wyszczekałem. <laughs> Remis. Dla niego, kurczę pieczone, szkoda, szkoda, szkoda. Musimy nadrabiać znowu. Koska kolejna, znowu remis. Daj jakiegoś grubasa z lewej.
Dobra, wygrywamy, więc może być ewentualnie remis albo nasza wygrana. Zobaczmy, ostatnia skrzynia. Będzie remis. No i będzie 50-50. Albo ja, albo mój przeciwnik. Chciałbym to wygrać, tak z tego profitu nie ma zbytnio. Wygraliśmy. No nie dropnęły te lepsze skiny, ale słuchajcie, my się nie poddajemy. Spróbujmy ponownie na point rushu, tylko na 3 graczy. Ta WP się jeszcze wysyła. Tutaj nożyk z poprzedniego odcinka, zaraz sobie sprawdzę na Steamie, czy już przyszedł. Raczej tak, bo dostałem powiadomienie nawet tutaj na G4. No i zobaczmy, tutaj 10 skrzynek, no i na 3 osoby, więc dość ryzykownie. Możesz dać znać w komentarzu w sumie, czy korzystasz z tych nowych trybów. Napisz tak lub nie. Czy korzystasz z trybu właśnie Point Rush albo Terminal. Napisz tak lub nie w komentarzu, żeby wygrać skina z początku odcinka. I pięknie, pięknie, pięknie. Jest 1, 1, 0. Mamy bardzo mocnego skina, ale już nas prześcignął bot chat. Już nas prześcignął. Oj. 3, 1, 0. Dwoma punktami przeważa bot chadzik. 3, 1, 1. Musimy, kurczę, trafić co najmniej dwa lepsze skiny. No. Do końca musielibyśmy trafić te najlepsze, żeby wygrać. A jeszcze dwie, żeby zremisować chociaż. Okej. Jeszcze jeden, żeby był remis z botem czadem, proszę. Okej. A nie, jego lepszy. No to jest koniec. No niestety. No niestety, to już nam nic nie daje. Nawet jego jest lepszy, więc niestety ta bitwa przegrana. Ale no trzeba, wiadomo, że trzeba. No proste, że trzeba. Point rushyk za 15 koła, widzowie. Trzymajcie kciuki, trzymajcie kciuki. No jak chcesz wygrać skina z początku odcinka, napisz trzymam kciuka. Trzymam kciuka, no i dobra. To koniecznie musisz napisać, żeby wygrać skinka. Pierwszy skinek dla nas, pierwszy punkt dla nas. 1-0, 1-1. Długo się tym punktem nie nacieszyliśmy. Chciałbym tą ostatnią bitewkę na dzisiejszym odcinku wygrać, bo jednak dobrze byłoby z czymś, kurczę, skończyć, bo zaczynaliśmy mając dużo więcej, a niestety bitwy na moją ulubioną skrzynię jak na razie nie dopisują. Nie dopisują fartem dla Santiago. Ona jest naprawdę dobra, nie? Ona dobrze daje, tym, że nie pokazała tego w moją stronę, a w moich przeciwników. To im dała te fajniejsze skiny. Jak na razie spoko, bo wygrywamy w tym momencie właśnie jednym punktem. Ale dopiero jesteśmy w połowie tych skrzynek, więc tu wszystko jeszcze może się obrócić dziesięciokrotnie w tą i w drugą stronę, widzowie. W tym momencie jest 1-0 dla mnie i 7 skrzynek do końca. 2-0 dla mnie. Daj jeszcze kostkę na lewo. Dała i na lewo, i na prawo. Pięknie, pięknie, pięknie. Pięknie, bo nasza jest droższa, więc 3-0 dla nas. 2-0 dla nas.
1-0 dla nas. Niedobrze, bo się tutaj zbliża, a końcówka bitwy się robi. Dobra, 2-0 dla nas. Jeszcze jeden dla nas, jeszcze jeden, jeszcze jeden tylko. Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Niedobrze dla nas, proszę jeden. Dobrze, tego chyba się... Nie, nie da się już tego przegrać. Trafiaj teraz co chcesz, bot Jerry. Trafiaj co chcesz, co chcesz i dobrze, że trafiłeś jeszcze dla nas kostkę. 9-8 wygrywamy i to jest naprawdę niesamowity profit. Overall z początkiem odcinka jesteśmy chyba w plecy jakieś 5 koła, nie? Więc dość średnio, ale i tak skrzynia pokazała, co potrafi. W następnym odcinku zrobimy coś innego, coś odmiennego, no bo dzisiaj tylko te fewerki. Mam nadzieję, że odcinek Ci się podobał. Zostaw komentarz, który był w trakcie filmu, żeby wygrać skina i oczywiście łapkę w górę i subskrybuj kanał z dzwonkiem, żeby nie ominął Cię żaden materiał, bo skiny rozdaję na odcinkach codziennie. Santi7 kodzik na G4, najlepszy kodzik oczywiście, pamiętaj, żeby grać sobie rozważnie i z głową, a z moim kodem masz 10% do ewentualnego depozytu, do czego nie zachęcam, i skrzynkę na start dla nowych osób. Milfspeka dla Ciebie, takiego pięknego. Odbierz sobie dzienną skrzynię, jeśli dzisiaj jeszcze nie odbierałeś. Warto sobie jakiegoś skina przygarnąć, ja już dzisiaj odbierałem dzienną skrzynię i wypadł mi, zresztą to było na poprzednim odcinku, bo nagrywam kilka z rzędu odcinków. Była to ta skrzynia Fast Attack, a z Fast Attacka trafiłem skina do MP7 za 20 parę złotych, więc całkiem spoko. Serdecznie dzięki za oglądanie tego odcinka. Widzimy się oczywiście jutro, bo odcinki są codziennie. Trzymaj się, na razie i siemka.